PD Lps. Odcinek pierwszy. Oj, no weź, będzie super. Dobra, ale to jest mój pierwszy i ostatni raz, rozumiesz? No dobra. Chodź. Witam, dziewczynki. Witaj, princeso. O, cześć, Jogi. Czyli, znaczy, sorry, Patricia. Hej. O, ciebie widzę pierwszy raz. Jestem Izabela. I tak, to jest mój ostatni raz. Uff, dziwna jesteś. Ale dobrze. Co chcecie mi co chcecie mi powiedzieć? Chcesz przyszłość? Przeszłość? Znaczy przeszłość, no to wiadomo, o co chodzi. Znaczy horoskopy. Nie wiem. Wybieraj. Wiesz, my chyba wybierzemy przyszłość. Obydwie. Dobrze, ty, princeso, pierwsza. Om, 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 om. Chcę przyszłość princesy Moss. Już mam. No więc, będziesz miała cudowne życie. Tak, naprawdę. Będziesz miała szczęście. Dzisiaj dostaniesz list od PD. To się czyta PD. No tak. No dobrze, PD, PD, Pidupa. O, przepraszam. To jest to samo. No więc, coś jeszcze? A no tak. O, jest coś. Ktoś cię uratuje, ale zginie. Naprawdę? Widzę to. Ojej! Ojej! Ojej. Tak, ojej. Teraz twoja. No dobra. Daj mi przyszłość Izabeli Moss. No, mam już. Izabelo, będziesz miała fajne życie, ale bardzo krótkie. Jak to? Szybko umrzesz, niestety. Ale widzę, że to ty uratujesz princesę. Z opałów. Ale jakich opałów? O co ci chodzi? Tego moja kula akurat nie widzi, jak to się stanie. <clears throat> Ale jakoś to się stanie. Przykro mi niestety. Ale to się stanie w tym roku. Albo w następnym. Tego kula nie widzi. Trzeba więcej pieniędzy. To są jakieś brednie. Idę stąd. Oj, poczekaj. Oj, oj, oj. Stój! Poczekaj! O!
Stój! O, jesteś. Co? Nic, nic. Już przyszedł list, princesa. Huh. To jest to PD. Przyjęli nas. Tak, ale ja się nie mam z czego cieszyć. Ale czemu? Au. A nic. Czyli co, jedziemy teraz, tak? Bo pisze, że teraz. Samolotem! Dowieźcie się tam same, tata jest chory i nie może przyjść. Odwiedzę go. Cześć, tato. Ona już go odwiedziła. To co, idziemy? Mam już bagaż. Zrobiłam go specjalnie, bo wiedziałam, że kiedyś przyjdzie. Byłaś u tej wróżki, tak? No, wiesz, nie miałaś tam chodzić. Wiesz, że ci zakazałam. Ty tylko tam ciągle przebywasz. I tylko tracisz te swoje pieniądze na te durne gadaninki. To nie są durne gadaninki, ona mówi prawdę. Naprawdę. O, przestań już, błagam cię. Dobrze, już idźcie, a ty zawołaj siostrę. Pa, tato, princesa też mówi pa. Sama sobie mogę powiedzieć pa, jak chcę. Pa, tato! To co, jedziemy? Tak. A co, nie przytulicie mnie? Jasne. O, pa, mamo. Pa, pa, mamuś, pa, pa. Ale weźcie to ze sobą, w razie czego. No dobra. Chodź, weźmy ten bagaż. Och, chodźmy. Och. Kiedy ty go w ogóle spakowałaś? A, to już było wcześniej. Czyli wczoraj. Dobra, na 3, 4 pchamy. 3, 4 i... Okej, przeszedł. Teraz my idziemy. Oj, dziewczynki, dziewczynki. O nie, teraz tylko do bagażnika musi wejść. O matko, takie wielkie? Chyba nie wejdzie. Dobra, da się spróbować. Najpierw go otworzę. O! O. Pchamy na 3, 4 i... O! O! Matko, jakie to było straszne. Tak. I trochę trwało. Uff, to co, jedziemy? Jasne. Ach.
To czekamy. Wow, jej, wow! Aha. Au. Nic ci nie jest? Nie, dobra, tylko leżę. Whee! Woo! Bójcie się nas, ludzie! Piraci drogowi jadą! Wow! La, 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 la. Nie. Nie. Coś stanął. To jeszcze raz pojedź. Kurde, co jest? Okej. Jesteśmy. No dobra, jesteśmy. Super, ale na razie jesteśmy dopiero na lotnisku. Tak. To idziemy! <laughs> Whee! Ale super się jedzie! Ej, ha! O, zaraz zacznę żygać. O, fuj! Woo! Jej! Jest już okej? Tak. Już jest lepiej. Tylko że nadal chce mi się żygać. Uff. Dobra, zaraz dojedziemy. Jesteśmy już blisko. Wiesz co, włączyć muzyczkę? Nie, muszę odpocząć. O, ile jeszcze, Matko Boska. Czekaj, musimy się cofnąć, źle wjechałam. Nie rób mi tego. Ty, popatrz, jakie zabytki. Wow. Tu będzie pod górkę. Woo! A! O Boże. Uuu, dopiero tu jest pod górę. Wiesz co, czuję się, jakbyśmy okrążały cały świat. A ty? Ja też. W końcu. Au! Super, jest coraz mniej tego wszystkiego. A! O matko. Jeszcze katastrofa, no. A! Nic nie jest? Nie, no dobra. Jest okej. To dobrze. Dobra, to wyciągamy walizki, no nie? Tak.
Dobra, na 3, 4 i... Okej, już jest. To co, wchodzimy, nie? Tak, ale pamiętaj, nie jesteśmy już na takim małym szkoleniu. Jesteśmy już tutaj po prostu w tym miasteczku, żeby wszystkich chronić, no nie? Tak, już długo nie będziemy widzieć rodziców. Tak, niestety. Ale już jesteśmy duże, no nie? A to dopiero jest taka miła, mała praca. Tak, jesteśmy policją detektywistyczni. P-Day, no nie? Tak, dobra, wchodzimy. Halo? Nikt nie otwiera. Co teraz? Ktoś idzie. O, to wy! Wchodźcie. Uff.